Cześć, dzień dobry i witam Was w kolejnym vlogmasie. Moi drodzy, mamy dziś czwartego grudnia. E, wczoraj odpakowałam od Haliny trójeczkę mm, i dała mi taką e, piękną świecę o zapachu pomarańczy. I słuchajcie, w tym woreczku, wiecie co pisało? Ja normalnie Wam aż muszę to e, przeczytać. Halinka, nasza przyjaźń jest jak świeca. Zapomnij o mnie, a spalę Ci dom. <laughs> Czaicie? To są groźby, to są groźby. Dobra, e, z partyzanta zaczniemy otwierać szybciutko tutaj te kalendarze adwentowe, gdyż ponieważ nie mam zbytnio dużo czasu, bo słuchajcie, dziś jest poniedziałek i mam tyle do ogarnięcia. Maksymiliana muszę dzisiaj odebrać wcześniej z przedszkola, bo na szesnastą mamy dentystę, a po dentyście chcemy jechać, znaczy chcemy, ja chcę jechać z Myńkiem do moich rodziców i pokazać mu film, który dostał od świętego Mikołaja. Także bardzo jestem ciekawa jego reakcji. Nie przedłużam, szukam czwóreczki od mojej Halinki. I mamy tu. O matko, ja chyba wiem, co to jest, ja to czuję. Ja cię sunę. Jaki wariat. Co jest grane w ogóle? Czekajcie, bo tam coś jeszcze jest. Oczywiście standardowo karteczka. Jaka wariatka. Mamy ibuprom. I co, co tutaj może być? Słyszycie? Co tu może być? Hmm. I to jest, słuchajcie, wariatka, no jak Boga kocham po prostu. Mamy seteczkę, mamy ibuprom na ból głowy po seteczce, także no Halina po prostu przeszła samą siebie. Naprawdę ogólnie, co jak co, ale kreatywnie, kreatywnie. I karteczka standardowo. Mówił ci już ktoś, że jesteś najcudowniejszą przyjaciółką na świecie? Matko jedyna! Ja słuchajcie, czytając te karteczki, normalnie mam łzy w oczach za każdym razem. Ja się chyba bardziej z tych karteczek cieszę niż z tych e, prezencików, naprawdę. Dobra, ale polecimy jeszcze szybciutko e, z mm, Sinsayem i z kalendarzem z Wedla i z Only Bio. Wiecie co? Wczoraj robiłam live'a na TikToku i otwierałam na live'ie dwójkę i trójeczkę, tutaj z tego kalendarza adwentowego. I moje kochane, małoletnie ludki zagadali mnie i zamiast dwójki otworzyłam piąteczkę. Także serdecznie Was pozdrawiam, w sumie wszystkich, którzy byli na tym live'ie. I co? Po prostu zamiast piątki, czyli jutro otworzymy sobie dwójkę. Ale w każdym razie dziś czwórka, dziś czwórka, a czwórka będzie... Ja jestem ślepa, naprawdę, ja jestem ślepa. Ja nie widzę, o tu jest czwóreczka. O, elegancko, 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 elegancko. Bo to będzie zestaw Only Bio. Znaczy w sumie z zestawu Only Bio. Dobra, peeling do ust, inspirowany zapachem ptasie mleczko waniliowe. Smokowicie gładkie usta. Uuu, a ja lubię smarować usta. Dlaczego nic nie czuję? Covida mam?
Jakie fajne! Smaczne. <laughs> Przyjemne. Dobra, i czwórka, tak? Czwórka z Sinsaya. Ej, nie, wiecie co? Troszeczkę mnie drażni ten kalendarz z Sinsaya, bo wczoraj na live odpakowywałam też Sinsaya i słuchajcie, nie było chyba trójki albo nie było dwójki, bo tutaj zobaczcie, jest taka folia. I on podczas ruszania te wszystkie biżuterie nam uciekają, wiecie? W tym momencie, w tym okienku mamy, zobaczcie ile rzeczy. Chyba powinnam wcześniej wziąć tą folię, ściągnąć, tylko wiecie, też nie chciałam jej ściągać, bo nie chciałam patrzeć, co tam dokładnie jest. Tutaj mamy jakiś łańcuszek, taki ładny, zwykły, zwyczajny. Mm, oczywiście standardowo jakości brak. Ok, złapało. E, tutaj widzę, że mamy bransoletkę. Ej, fajnie w sumie, co nie? W jednym okienku cztery sztuki. Elegancko, co nie? Mamy piękne, ładne pierścioneczki. To prawda nie zaręczynowe, no ale może kiedyś. I mamy też tutaj o, kolejny pierścioneczek. Także obstawiam, że po prostu któreś okienka będą puste, które nie mam zielonego pojęcia. Ale trudno. Idziemy teraz e, rozpakować herbatkę o numerze cztery. We wcześniejszym vlogu pokazywałam Wam, że w tym miejscu zawiesiłam ten kalendarz adwentowy z herbatkami Williamsa. I szukamy czwórki. Mam tutaj czwóreczkę. Wyciągniemy i zobaczymy, jaką dziś będziemy pili herbatę, że mówię. Suszone koszyczki rumianku dobroczynnie wpływają na pracę żołądka. Rumiankowy napar wypity wieczorem zapewnia spokój, spokojny sen. Aha, to czyli dobra, no to okej. Zostawimy po prostu sobie e, herbatkę na wieczór. Why not? Ale tak czy siak zrobię sobie herbatkę e, w termosie, gdyż ponieważ muszę się szybko ubrać, pojechać do księgowej i pogarniać kilka rzeczy na mieście. A taka herbatka w termosie, słuchajcie, w taką pogodę będzie ideolo, będzie ideolo. Boże, dlaczego oni w ogóle tutaj nie odśnieżają? Halo! Mam, słuchajcie, dość. Mam dosyć, mam dosyć jeżdżenia. Jest godzina, może już mam telefon mokry, bo mi wpadł do śniegu. czternasta czterdzieści. Czyli, czyli, czyli pięć godzin, słuchajcie, prawie pięć godzin spędziłam na jeżdżeniu po sklepach, po księgowych, po... O! Ja pierniczę, kocham po prostu, kocham poniedziałki, kocham początki miesiąca. W każdym razie zahaczyłam jeszcze aptekę po raz kolejny. Boże, jak ja wyglądam, <laughs> jestem taka zmarnowana. Zahaczyłam aptekę, <clears throat> standardowo e, musiałam kupić tran Maxiowi, bo już się skończy. Słuchajcie, Max Półtorej tygodnia temu, nie no, dwa tygodnie temu, coś takiego, skończył antybiotyk. I wyobraźcie sobie, że znowu zaczął mi kaszleć. Tym razem zaczął kaszleć, tak, ma taki kaszel krtaniowy, coś takiego. Mam nadzieję, kurczę, że to się nie skończy żadnym lekarzem, żadnymi antybiotykami, dlatego kupiłam mu też syrop przeciwkaszlowy, bo nam się, słuchajcie, wszystko pokończyło. Tak samo musiałam jeszcze lecieć na zakupy spożywcze, bo też się wszystko pokończyło. Wszystko po prostu naraz się pokończyło. Why? Się pytam. Lecę do domu, zrobię wam e, unboxing, bo kupiłam fajne świąteczne rzeczy. Takie christmasowe, fajne. <laughs> O, po co wrzucić zakupy do bagażnika, co nie? Jak można normalnie wszystkie je umieścić sobie tutaj i podczas hamowania wszystko to leci w dół. <laughs> Ale kupiłam takie, słuchajcie, piękne, e, cute, świąteczne rzeczy. E, oczywiście wam pokażę w domu i stwierdzam fakt, iż baby mają większy syf w aucie niż faceci. Oczywiście nie wrzucam wszystkich do jednego wora, żeby nie było, ale ja wam muszę się przyznać, że ja nie potrafię utrzymać porządku w aucie. Naprawdę. E, w domu, owszem, w aucie totalnie mi to nie wychodzi. Ja nawet wam nie będę pokazywała, co tam się dzieje z tyłu i tutaj jeszcze z przodu, po mojej stronie i w ogóle w takich miejscach, zakamarkach, no bo wstyd, prosto aż wstyd. Robimy szybki haul zakupowy, dlatego że ja muszę jechać za chwilę po Maksymiliana, muszę go odebrać dzisiaj wcześniej z przedszkola, żeby przyjechać do domu, żeby mógł szybciutko umyć ząbki i musimy lecieć do dentysty. E, słuchajcie, ja chyba ponad godzinę zmarnowałam na poszukiwaniu takiego worka, wiecie, na prezent od świętego Mikołaja i znalazłam coś takiego w Dealzie. I mówię, dobra, kurde, nie ma ładniejszych, więc biorę, tak? Ale potem weszłam do, kurczę, blaszka Sinsaya i zobaczcie, jaki piękny znalazłam. Tylko nie wiem, czy mi tutaj prezent się dla niego zmieści. Zobaczcie, jaki piękny, śliczny. I do tego właśnie worka Mikołaj wsadzi prezenty. Prezenty. E, dzisiaj mu jeszcze wzięłam i dokupiłam e, jakieś pierdółki do, do, do tego prezentu. Dokupiłam, znaczy Mikołaj dał mi, dał mi pieniążki, żebym mogła mu kupić, ale e, nie będę wam pokazywała tego. Pokażę wam, jak, jak, jak Maksymilian po prostu będzie już rozpakowywał prezent od Mikołaja i czajcie to, patrzcie to, patrzcie to. To są ściereczki kuchenne.
Widzicie to? Przecież to jest... Przecież to jest urocze, to jest urocze, a kosztowało trzynaście złotych. Trzy sztuki, tak? Tak, trzy sztuki. Wiecie, jak będziemy dekorować chałupę, to normalnie to będzie taki Christmas, że uuu. Mamy laski, mamy ciepłe skiety świąteczne i zobaczcie, co wyczaiłam. Zobaczcie, co ja wyczaiłam. Kolejną piżamę świąteczną, ale tym razem nie czerwoną, tylko taką zielonkawą. T-shirt zwykły, zwyczajny, zielony, bez żadnych tutaj pierdółek, ale te spodnie, patrzcie na te spodnie. Boże, już mi jest gorąco w tym płaszczu. Dobra, wiecie co, w sumie mogłabym wam pokazać te pierdółki, które mu dzisiaj dokupiłam. Why not? E, dokupiłam mu takiego Monster Trucka, dlatego że ostatnio e, mówił mi, że mamo, ja chcę od Mikołaja Monster Trucka. Już nagle nie Lego, tylko Monster Trucka. Ja mówię, matko jedyna, ale w każdym razie dokupiłam mu takiego małego Monster Trucka i też jeszcze gdzieś tam wspominał o ciastolinie, także e, te dwie rzeczy plus tamta główna zapakujemy pięknie, ładnie. Nie, to nie jest ten worek. No to piękny worek. I będzie, będzie bajecznie. A ja zmykam e, po moje dziecię. I proszę bardzo, odebrałam Meńka. Pojechaliśmy jeszcze szybciutko umyć ząbki. I trzy minuty i moje dziecko śpi. I tak jest za każdym razem, kiedy odbiorę go z przedszkola e, i gdzieś jedziemy. Trzy minuty i od razu zasypia. Patrzcie, jak ma, jakiego ma macie tego zdolnego wnuka. Wszystkie zęby zdrowe.
Wow!
A? Mówię pani, oprawimy w ramkę.
Elegancko.
Ma, babo, a jeszcze to dla ciebie.
Widziałeś, ojcze?
Zobacz, babo, to dla ciebie.
Super. Dla super... A napisała...
Ojej, co ty dostałeś?
Napisała Maksia przez X.
Wow!
Zamiast przez K S. No dobra, trudno. Co ty robisz?
No babcia mi pozwoliła.
Cały kalendarz zjeść ci pozwoliła?
Tak.
No nie gadaj. I ty masz zamiar tyle tych czekoladek dzisiaj zjeść?
Tak.
No na pewno. Ciekawa jestem potem, kto będzie cię usypiał. Ładnie. Ja nie jestem zadowolona.
Tylko musisz to ładnie oglądać, siedzieć i oglądać.
Mikołaj, Mikołaj, jedzie samochodem, bo cię zgubi saneczki, tą mroźną pogodę. Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tra, la, la, co to za Mikołaj?
No to chwilę poczekamy.
Co to za Mikołaj? Proszę panią, a ładnie zaśpiewam.
Jaką proszę panią?
Tak, proszę pana. Tak, proszę pana.
<laughs> Czemu ty do babci?
Bo, bo ja to śpiewam.
Czemu ty do babci mówisz proszę pani?
Nie mówię.
<laughs> Powiedziałaś proszę pani do babci.
Mm.
Powiedziałeś tak przed chwilą. Mam tu, mam to nagrane.
Mm.
Udowodnię ci to.
To pokaż.
<laughs> To zaraz.
My żeśmy to dostali. Ja myślałam, że to jest dla mnie. A on powiedział, że to jest dla ciebie.
Dostałeś wiadomość od Mikołaja.
List od Mikołaja, wiadomość.
Co?
A to mój pomocnik Pankracy.
Nie widzę?
Bo on ciebie ogląda, on wie, co ty robisz.
Dzień dobry, Pankracy. Chodź, przyjacielu, ja jestem Maksymilianie.
Słuchaj.
Zaraz coś upichcimy. Masełko? Maksymilianie. O, a co to?
Co?
Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie.
Słuchaj go.
Niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak.
Patrz, gazeta ma o tobie.
Wiem, że chodzisz do przedszkola. A tutaj twoje zdjęcie.
To ja?
A, pamiętam, pamiętam. To ten rozkoszny mały urwis.
To ja?
Napisali też, że podobno czasami nie sprzątasz swoich zabawek. Czy to prawda?
Widzisz?
Poprawisz się? Na pewno.
Widzisz?
A ja skończę gotowanie. Maksymilianie, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki.
Tak?
Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że rodzice kochają cię ponad życie. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla ciebie.
O.
Bądź grzecznym chłopcem. Dobrze.
Mikołaj wysłał babci i dziadkowi film, żeby tobie przekazali, żeby tobie pokazali.
Widziałeś? Widziałeś?
Ja chcę jeszcze raz, jeszcze raz.
A co ja, a ja mówiłam co?
No to słuchaj.
Bardzo daleko.
Że Mikołaj patrzy?
No.
Wędrował ktoś na
Mówiłam?
Ale słuchaj.
pobocze.
Dzisiaj otwieramy kalendarze.
Kalendarze?
Tak, po jednym okienku.
<laughs> No, a wczoraj otwierałeś? Aż trzy, co nie?
Wszystkie. Tak.
Bo w piątek nie otwierałeś, w sobotę nie otwierałeś i w niedzielę nie otwierałeś. Więc wczoraj otworzył Max trzy. I gdzie ty masz w ogóle te sprzęty, które wczoraj tutaj miałeś, tak? To miałeś i co jeszcze? Co tam jeszcze było ciekawego? Pokaż mi. O, drugi flamast.
O takie miałem. Piąteczek.
Tu było coś takiego, zobacz, takiego dużego. Jakieś karteczki.
No wiem, tu, tu były naklejki, a, a tu były flomastry.
Naklej... A. Okej, okej, okej. No dobra, no dobra, no to w każdym razie teraz musisz znaleźć czwóreczkę. <gasps> Gumka do mazania!
No.
Wow! Tu ją wsadź sobie elegancko.
A, a tu?
A tu czwóreczkę musisz znaleźć, a to w ogóle po kolei jest kalendarz. No a to w ogóle kalendarz z czekoladkami. Tylko pytanie ze stu punktów, Max, czy nie za dużo tych czekoladek?
Nie, bo ja je tu chowam.
Dobrze, no to tutaj, otwieraj to. Zgniecie zaraz tą czekoladkę.
O, kiepsko.
Gwiazdka jakaś, no.
Kiepsko leci. Jem.
Ładno.
A, żartuję.
I odkładamy gdzie?
Tu.
Na miejsce.
Tak.
Elegancko. Pięknie, ładnie twoje kalendarze się prezentują.
Zobaczę, jak to... O, taki jest.
Mm, zielony jasny i zielony ciemny. Idziemy się myć zaraz.
Idziemy. A tam?
Bo no jest dosyć późno. Późno też przyjechaliśmy.
O.
See? Pidżama i do mycia.
A to...
Milusi jesteś, najedzony jesteś?
Tak.
Tak?
I to.
Wykąpany, najedzony. I co teraz trzeba zrobić?
To spanka iść, ale jeszcze to, ale jeszcze, jeszcze zjeść.
A ty, ty jesteś oszust. Ty jesteś oszust. Dobrze, okej, to zjesz, ale bez bajki.
Wiem spanku.
Nie, bo ty robisz tak specjalnie, gościu. Żebyś właśnie tylko jak najdłużej oglądał.
Mm-mm.
Ja cię znam.
Nie.
Ja cię znam.
Nie.
Znam cię.
Nie.
Idziemy spać.
Nie.
Idziemy spać.
Jeszcze nie.
Już jest późno.
Nie, tego ci wszystko
Wyobrażacie sobie? Pięć prawie lat ma. Dobra, w kwietniu będzie miał pięć. Zobaczcie, jaki cwany.
nie dam.
Jak to możliwe, że takie małe dzieci są takie cwane?
Bo niektóre są i nie chcę go
Jak to możliwe? Jak to, pytam się, jak to możliwe jest?
nie powiem.
Że małe dzieci są takie cwane, ale pachnie. Wyprany kocyk. Nie w Perwollu, tylko w Lenorze. <laughs> Dawaj, mysza.
A, nigdy!
Idziemy, idziemy. Nie ma nigdy, nie ma nigdy. Nie ma nigdy. Mm. Idziemy.
Będę oglądał.
Dawaj, nie, idziemy, go. Ja już też jestem wykąpana, tak jak zresztą widzicie, no make-up, e, włosy mokre.
Będę.
Mm, idziemy. Dawaj. Co mam? Do siebie do pokoju?
Nie, u ciebie.
No, <laughs> haha, no jesteś chyba szalony. Szalony.
U ciebie, bo jestem
Let's go, baby!
Nie!
Ta! Zanim się tu jeszcze z wami pożegnam, to muszę wam koniecznie pokazać e, takiego pięknego ciastka, którego dostałam od moich rodziców. To jest olejek do kąpieli. Słuchajcie, tak rewelacyjnie pachnie i mama to moja kupiła w Rossmannie, także słuchajcie, dzisiaj było testowane. Jest po prostu rewelacyjny, skóra tak pięknie, pięknie pachnie. A ja, moi drodzy, będę się już z wami żegnać, gdyż ponieważ, tak jak widzicie, jest, nie widzicie? dwudziesta pierwsza czterdzieści, ja jeszcze muszę zrzucić pliki i zmontować tego vloga. Plus jutro muszę też wcześniej wstać, bo no po pierwsze Maksymiliana do przedszkola, a po drugie e, jutro od ósmej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści jestem w salonie. E, mam plan, hmm, ciekawe czy mi wyjdzie, e, jak już skończę wszystkie klientki, wrócić do domku i nagrać Wam taką naszą wieczorną rutynę, <clears throat> ponieważ jutro, o matko, sorki, że <clears throat> tak chrypię, a jutro jest, słuchajcie, piątego grudnia i jutro będziemy pisali listę do Świętego Mikołaja. Oczywiście, standardowo. I tak myślałam właśnie, że, że, że fajnie by było nagrać tego vlogmas. Tylko pytanie, czy będę w stanie, czy będę miała na to siłę, żeby potem, wiecie, znów zrzucić pliki i znów zmontować na kolejny dzień. No ale zobaczymy, nie obiecuję Wam, a tymczasem, proszę bardzo, herbatka jest zrobiona.
E, I będę się już z Wami żegnała. Do zobaczonka w kolejnym vlogmasie i proszę nie patrzeć na moje paznokcie. Kiedyś sobie je zrobię. Szewc bez butów chodzi. Pa!